Cześć, mynaczko, witam was na moim kanale Tukanio Kali, a tej kolejny odcinek z gry Bro Blok Ekipa na tym kanale. I co, lecimy dalej z kolejnym odcinkiem. Zanim jeszcze dalej pójdziemy, to chciałem zobaczyć już w poprzednim odcinku, ale zapomniałem. Wypełnij ankietę. Ha. Czekajcie. Nie będziecie widzieli, co ten. Aha, to ankieta, żeby mówić te błędy. Jak y, ten. Błędy uwagi. Dobra, okej. To lecimy dalej. Kontynuuj. Para pam pim. To lecimy do tej budki z kebabami. J.
Dobry, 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 ja wam dziękować, że wy pokonać te łobuzy. Oni od rana mi pod kebab stać i dużo krzyczeć o jebaniu Legii. Klientów odstraszać. A to niedobrze dla biznes.
Nie ma sprawy, panie Turek. Takim lamusom spuścić wpierdol to czysta przyjemność.
Kurwa, po polsku.
Hmm, no to chyba ja mieć dla was interes. Jak wy spotkać na mieście jeszcze takie łobuzy, to wy ich pobić w moim imieniu. Jak wy mi przynieść jakiś dowód, na przykład te ich szaliki, to ja wam to mocno wynagrodzić.
Okej, okej. Okej.
Dobrze, panie Turek, będziemy o tym pamiętać. A teraz złożyć zamówienie?
Ciekawe czym.
Ale jakie zamówienie? Wy dzisiaj za darmo dostać dwa kepsy na koszt firmy. I jeszcze raz ja wam serdecznie dziękować.
Uuu, no.
Smacznego!
Wow. Kurwa, za darmo dostaliśmy. Hmm. Okej. C. I mamy. Ha, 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 ha. Zjedliśmy kebaby.
Już dość mam tych spacerów. Chodźmy wreszcie do warsztatu.
Okej, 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 okej. Kurwa, wkurwiłem ten kur, kursor myszki. Dobra, biuro. Twój serwis, biuro. Ale to jest zarąbiście wszystko zrobione.
Kojarzę go, go kurwa.
Walu, mordo, nie uwierzysz, co się dzieje!
Niech zgadnę, pan Wiesio dziwnie się zachowuje?
Walo.
Skąd wiesz?
Widziałem go dzisiaj w warsztacie.
Walo, walo.
Dogadywał z szefem szczegóły remontu jego łazienki. O wszystko go dopytywał. I taki był dziwny jakiś, ogolony i chyba trzeźwy. Ale to nie tylko on. Po drodze widzieliśmy, jak nam jakieś zjeby Legiunie obrażały. A nasi stali jak te pizdy. Znaczy chuje. I tylko tego słuchali. Podejrzane. Trzeba się temu przyjrzeć. Najlepiej będzie zacząć od pacjenta zero.
O nie, Walo, myślisz, że to łobuzy zaraźliwe?
I potem zaczęli wypierdalać yy, ten.
Spejson, debilu, tak się tylko mówi. Musimy iść porozmawiać z panem Wiesiem i dowiedzieć się, o co w tym wszystkim chodzi. Ale najpierw muszę dokończyć tę jedną robótkę, bo szef mi nogi z dupy powyrywa, jak znowu się ulotnię wcześniej z roboty.
No tak, robótkę trzeba zrobić.
A jak ta fura? Śmiga? Śmiga, śmiga, co ma nie śmigać. Zostawiłem ją przed warsztatem. Możemy nią potem pojechać do pana Wiesia.
O! Ej, mi, migierka. Kur... jaki debil kurwa ze mnie.
Gotowe.
Już mamy i...
Książkowe sto tysięcy na liczniku. Niemiec płakał, jak sprzedawał. Nie dziwne, zadbana fura. Widać, że tylko do kościoła było jeżdżone. Dobra, idziemy, zanim go do Bawarii i rura na chatę Spejsona.
Coś z licznikiem zrobiliśmy. Cofnęliśmy licznik? Dobra. U, ale furka. Przesuń kamerę w prawo. Ale kurde, jazda była. Kurwa, myślałem, że sami yy, yy, będziemy jechać.
Musimy iść do pana Wiesia.
To idziemy. To do naszego ojca.
Tu nasz pokój. Tu kuchnia była.
Dzień dobry, synku.
Jest.
O, przyprowadziłeś kolegów.
Tato, nie będę ściemniać! Dziwnie się zachowujesz! Martwię się o ciebie!
Adrianku, o czym ty znowu opowiadasz? Jak dziwnie. Nigdy nie czułem się lepiej. Proszę pana, przejdę od razu do rzeczy. Od kiedy pan wystawia faktury za robotę? Ależ, Waldku, przecież nie można tak bez faktury. To by było nielegalne. A wszystko musi być eleganckie i transparentne.
No tak.
O kurwa, pojebało go. Mm, nic z niego nie wyciągniemy. Trzeba się rozejrzeć po mieszkaniu.
Jebane dresy. Ale jemu kurwa pindol yy, ten wisi. Penis. Czy jeszcze możemy coś porozmawiać? Nie.
O, piwerko skitrane na czarną godzinę to chyba z tatą jeszcze nie jest tak źle.
Nie byłbym tego taki pewien.
W kwiecie, kurwa?
Przecież to jest normalne.
Spacon? Byłoby prościej, gdybyś umiał czytać, to jest piwo bezalkoholowe.
O Boże, tato, coś ty zrobił! Pewnie pomylił się w sklepie.
Oby tak było, ale na wszelki wypadek przeszukajmy mieszkanie.
Aaaa.
Może znajdziemy ich więcej.
<laughs> Ja. W kiblu, kurde. <laughs> Może jeszcze u nas schował. A nie. I co? No w szafce to tam. Nie ma nic jeszcze tu. Piwko żadnego. Nie ma. To co, musimy iść do niego, czy...
Panie Wiesiu, znaleźliśmy u pana piwo zero.
Ta.
Niech nam pan wyjaśni, co się dzieje. Walduniu, przecież to tylko piwo. Każdemu raz na jakiś czas zdarzy się wypić jedno czy osiem. Panie, ale to jest piwo bezalkoholowe. Piwo jak piwo, nie widzę różnicy. Tego się obawiałem. Wiem, czego teraz mu trzeba. Prawdziwych procentów.
Nie wiem, nierozumne ludzie, co wyzywają ludzi, którzy chlają, piją, piją nie, yy, bezalkoholowe.
Eee, kup prawdziwy alkohol, okej.
No drogę do monopolowego to ja znam na pamięć i to na pewno nie tędy.
A, w drugą stronę? W drugą stronę. To co, samochodem? Czy... Nie. Okej, sami ten. No tu są takie stereotypy, kurwa, powiedziane, że... E, nie wiem, czy tak... Co, tak kiedyś było, kurwa? Może jeszcze tak robią, że faktur nie, jakby nie wystawiają na y, robotnicy. Y, że z tym alkoholem, że o, bezalkoholowe to kurwa od razu wyzywanie.
Dobry, ojczystą poproszę.
Niestety nie ma, ale mogę zaproponować nowość ojczystą ze...
Nie, może bzdurę powiedziałem, że stereotypy tylko...
Smakowe. Popcorn, kiszka mandarynka.
Nie wiem, jak to powiedzieć.
Mogliśmy się domyślić, że do tego już doszło. A czy pan Jagiełło może prosić o ojczystą?
Ojej! Królowi przecież nie można odmówić, prawda? Proszę bardzo!
Czemu do nas król kurwa mówi? Gdzie niby iść do pana Wiesia? Okej. Okay. To jest te zero. Dzik. <laughs> Nie, karnaś. Karnaś to jest. A to? Dzik. <laughs> Dzika weźmiemy. Trzy. A to? A dobra. To dwa. Dobra.
Walo, kurwa, ale żeby aż stówę, trzeba było dać mniej. Wojtas, spokojnie. Frajer się nawet nie skapnął, że to stuwa z eurobiznesu.
Stówę.
Ale dobra, teraz musimy wrócić do pana Wiesia.
No kurwa, te ceny, no.
Porąbane.
Aj, Przemo, aż mnie ręce świerzbią, żeby komuś mandat wystawić. O, patrz, ci nie wyglądają na rozgarniętych. Dawaj, zawijamy ich. Tomek, daj spokój, przecież niczego nie robią. Wyluzuj i odstaw te energetyki, zanim ci to
Straż miejska.
Wyluzuj na służbie, bo zaraz tobie wlepię mandat. Mam lepszy plan. No i cierpliwości.
No i co się gapisz, pajacu?
Ha! Zrobieni jak dzieci! I myk! Używanie słów powszechnie uznawanych za nieprzyzwoite. Nie no, szacun! Wymuszanie mandatów samym spojrzeniem to już wyższy poziom. Nie bez powodu mówią na mnie bazyliszek.
Ja...
Zaraz, co to ma być? To co się tak na nas lampisz, frajerze?
O ty! Z funkcjonariuszem się będziesz kłócić? Czyk, obraza majestatu!
Ta.
No łącznie to będzie sto pięćdziesiąt złotych. Płatność kartą czy gotówką?
Chyba cię pojebało. Czy my ci wyglądamy na zamożnych?
Pojebało? Oj nie, nie, teraz to was zwijamy.
Ta. Mhm. Aha. Tak linia się robi. V? A, umiejętności. L.
Legia Warszawa to najlepszy klub, kto nie wierzy, to chuj mu w dziób.
Aha. Okej. Hmm. Wow. No. Ciekawe, czy on będzie chciał ten alkohol. Dobra, w kuchni siedzi.
No i co teraz, Walu?
Szybko, Spejson. Trzymaj starego i zaczynamy.
Ale co zaczynamy?
Nie ma czasu na wyjaśnienia.
Co zrobimy?
Po prostu rób, co mówię.
Eee, czemu na siłę dajemy? Ja bym nie chciał dawać mu. Muszę, kurwa. Aha.
Okej, dobra. Co narąbany jest teraz?
Panie Wiesiu, jest pan z nami?
Ja pierdolę.
Tato, powiedz coś!
O, i tego mi było trzeba. Chyba się udało, ale było blisko. Jeszcze parę godzin trzeźwości i byłoby po nim.
Wow, no. Tak było trzeba.
Jego organizm nie jest do tego przyzwyczajony.
Ja pierdoczę.
Teraz niech pan opowiada, co się stało. Ostatnie, co pamiętam, to jak w piątek wróciłem po robocie. A po robocie, jak to po robocie, człowiek bywa trochę zrobiony. Więc postanowiłem uciąć sobie krótką, trzygodzinną drzemkę. Obudził mnie potworny kac, więc na szybko obaliłem kilka piwerek.
A taki stereotyp ten. Tu rozumiem takie coś, że na budowę je chleją.
Reszty nie pamiętam. A skąd pan wziął te piwerki? Przecież ich pan nie kupił. Gdzie no, zerówki? Nigdy w życiu. Dostałem od klienta.
Nie wiem, chyba się to kończy.
Mariusz jakiś dziwny typ. Mówił, że po robocie nagroda się należy.
Wiem, że tak było, ale może...
Już ja mu kurwa dam nagrodę.
Nie wiem, słyszałem, że się to kończy.
Spokojnie, panie Wiesiu, pan musi teraz odpoczywać, a my pójdziemy do tego Mariusza.
Że tego pilnują już.
Dziękuję wam, chłopcy. Bez was Bóg jeden wie, ile bym tych faktur jeszcze wystawił. Tfu! Gdybyście potrzebowali mojej pomocy, dajcie znać.
Aha, okej.
Ale skoro mowa o pomocy, to mam do was jeszcze jedną sprawę, chłopaki. Po tych moich ostatnich robotach ludzie sobie jeszcze nie wiadomo, co pomyślą. Zrobisz u jednego dobrze, to każdy będzie chciał dobrze. Trzeba ich znowu przyzwyczaić do standardów. To jak, pomożecie?
Co to za pytanie, tato? Pewnie, że pomożemy!
Dobra, to spotkamy się pod blokiem klienta, niedaleko Wisły.
Aha, to już koniec. Okej, dwa odcinki wyszły. Nie wiem, będę patrzył jak wyjdzie i też będzie ile kosztować. I na pewno kupię. Jestem ciekaw y, dalszej jakby historii. No i będę nagrywał odcinki, bo ten pierwszy odcinek nagrałem, to fajnie poszedł. I wcześniej dałem też ankietę, się zapytałem, czy chcecie y, dalszych odcinków. To więcej głosów było, że tak. I, i nagrałem drugi odcinek i będę dalej nagrywał jak ten będę miał kupioną tą grę, jak wyjdzie pełna wersja.
I co? Na ten moment się z wami żegnam z tym drugim odcinkiem. No i co? Jak ten odcinek ci się spodobał, to łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, jak lubisz mój kanał na tyle, żeby chciał zasubskrybować ten kanał, to zachęcam. A jak na tyle się kanał podoba, content co robię, byś chciał komuś polecić ten kanał, to zachęcam cię do udostępnienia tego kanału na Discordzie, Facebooku, Twitterze, na Xie i tam nie wiem gdzie. I